Czym różni się Napoli ligowe od tego, które możemy oglądać w środku tygodnia? Na których piłkarzy zawodnicy Legii, a w szczególności Czesław Michniewicz, będzie musiał uważać? Zapraszam, przechodzimy do meritum. Osobom pełnoletnim tylko przypomnę, że mecz Legii z Napoli możecie typować na stronie BETFAN, a dodatkowo z kodem SPORT600 zgarniacie freebet w wysokości 60 zł. Zachęcam zainteresowane osoby do zapoznania się z ofertą, którą oczywiście znajdziecie w opisie. Napoli fantastycznie weszło w sezon 2021-2022 w Serie A. Po 8 kolejkach ma komplet punktów, a w całej historii klubu zdarzyło się to tylko raz. Imponuje w szczególności w defensywie, stracili zaledwie 3 bramki, co daje średnią 0,38 bramki straconej na mecz. Utrzymanie takiej średniej przez cały sezon dałoby na koniec 14-15 bramek straconych. Byłby to wynik imponujący. To dzięki obronie Napoli zbiera tyle punktów. Głównie wygrywa bowiem jedną lub dwiema bramkami. Wyjątkiem są tu dwa znakomite występy przeciwko Udinese i Sampdorii. W obu przypadkach podopieczni Luciano Spallettiego wygrali aż 4-0. I to na wyjazdach. Te świetne rezultaty wynikają ze stylu gry opartego na dominacji i posiadaniu piłki. Napoli wbrew modzie panującej we Włoszech gra w systemie z czwórką obrońców. Przeważnie Spalletti stawia na ustawienie 4-3-3, ale w meczach z teoretycznie trudniejszymi rywalami, Juventusem i Fiorentiną, zdecydował się na 4-2-3-1. Gracze Neapolu utrzymują się średnio niecałe 59% czasu przy piłce i jest to najwyższy wynik w całej Serie A. Zdecydowanie dominują też w celności podań, która wynosi ponad 88%. Ważnym punktem drugiej linii odpowiedzialnym za prowadzenie gry jest obecnie Fabian Ruiz. Nie tylko rozprowadza akcje ofensywne, ale dokłada do tego także konkretne liczby. Jak dotąd zdobył 2 gole w lidze i dołożył do nich jedną asystę. Zaskakująco dużym wzmocnieniem okazał się wypożyczony z Fulham André Anguissa. Chwali się go za łączenie gry ofensywnej z defensywą i porównuje pod tym względem z Alanem. W obronie natomiast znacznie lepiej po zmianie szkoleniowca grają Mario Rui i Amir Rrahmani. W ofensywie dobrze spisują się Lorenzo Insigne i Hirving Lozano, ale kibiców Napoli najbardziej cieszyć może postawa Victora Osimhena. Najdroższy piłkarz w historii klubu pożegnał wreszcie problemy z kontuzjami i poprawił mentalność. Wcześniej zarzucano mu, że zbytnio zachowuje się jak gwiazda i brak mu pokory. Teraz wydaje się dorastać do odpowiedzialności, jaką bez dwóch zdań narzuciła na niego kwota 70 milionów euro. W 7 meczach ligowych zdobył już 5 bramek i zaliczył jedną asystę. Jeszcze lepiej spisuje się w rozgrywkach Ligi Europy. W dwóch meczach zdobył 3 bramki. Problem Napoli polega na tym, że w przeciwieństwie do Serie A w tych rozgrywkach partnerzy nie dorównują Nigeryjczykowi. Napoli zdobyło do tej pory tylko punkt po remisie z Leicester City. Przegrało natomiast ze Spartakiem Moskwa, w dodatku na własnym terenie. Imponująca na krajowych boiskach defensywa w Europie jednak zawodzi. Dwa spotkania w fazie grupowej Ligi Europy wystarczyły do tego, by stracić więcej bramek niż w 8 kolejkach Serie A. Obaj bramkarze, którzy wystąpili w tych rozgrywkach, Alex Meret i David Ospina, w sumie wyciągali piłkę z siatki już siedmiokrotnie. Wpadka u siebie ze Spartakiem mogła wynikać ze zmian, których w składzie zdecydował się dokonać Spalletti. Na ławce rezerwowych mecz rozpoczął m.in. wspomniany wcześniej Osimhen. W wyjściowym składzie zastąpił go Andrea Petagna, który w Serie A siedmiokrotnie wchodził na boisko z ławki rezerwowych, rozgrywając w sumie ledwie 50 minut. Łącznie w pierwszej jedenastce na mecz ze Spartakiem znalazło się aż 6 graczy, którzy nie grali od pierwszej minuty w spotkaniu z Leicester. Goście wygrali 3-2, a ostatnią bramkę zdobyli nawet grając w dziesiątkę. Warto jednak zaznaczyć, że Napoli również grało w dziesiątkę, ponieważ w 30 minucie z boiska wyleciał Mario Rui. Wydaje się, że kluczem do postawy Napoli na początku tego sezonu jest mentalna zmiana wśród zawodników. W poprzednim sezonie nawet ówczesny trener Gennaro Gattuso podkreślał, że jego drużyna nie potrafi się podnieść, gdy mecz nie układa się po jej myśli. Pod wodzą Spallettiego już pokazali, że potrafią odmienić losy spotkania i wyjść z opresji. Z Wenecją zwyciężyli 2-0, grając w osłabieniu od 22 minuty, gdy czerwoną kartkę otrzymał Osimhen. Z Juventusem przegrywali już po 10 minutach, a bramkę rywalom sprezentował Kostas Manolas. Napoli odwróciło jednak wynik i wygrało 2-1. Z Leicester wywalczyli remis, przegrywając 0-2 do 69 minuty. Ta mentalność, którą zaszczepił u swoich graczy Luciano Spalletti w połączeniu z taktyką polegającą na kontroli gry poprzez posiadanie piłki, sprawiają, że Napoli na tym etapie sezonu można uznać za naprawdę solidny zespół. A na przekór wszystkiemu mają na swoim koncie tylko jeden punkt w fazie grupowej Ligi Europy, więc śmiem twierdzić, że spotkanie z Legią, czwartkowe, będzie w ich wykonaniu takim mini meczem o honor, więc radziłbym się skłonić w stronę postawienia na Napoli, biorąc pod uwagę także problemy, jakie wynikają w zespole z Warszawy, w szczególności po porażce z Lechem Poznań i bardzo negatywnej otoczce wokół Czesława Michniewicza. Chyba że mistrzowie Polski się przeciwstawią i udowodnią, że jednak to, co jest w lidze, nie ma nic wspólnego z tym, co prezentują w Europie i oczywiście z punktu widzenia polskiego kibica Bardzo bym sobie tego życzył. Zachęcam oczywiście do dyskusji w komentarzach, co wy uważacie o zespole Napoli w sezonie 2021-2022. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału Nie Grasz, Nie Wygrasz. Zbliżamy się do 5000. Trzymajcie się i do usłyszenia.